Duża ilość powtórzeń albo mała ilość powtórzeń? Co przynosi lepsze efekty? Dróg do wymarzonej sylwetki jest naprawdę bardzo dużo, natomiast z mojego doświadczenia wynika to, że wykonywanie dużej ilości powtórzeń jest bardzo problematyczne. Celem treningu jest to, żeby zmęczyć dany mięsień. I możesz go zmęczyć albo właśnie robiąc dużo powtórzeń, albo mniej, ale z większym ciężarem. Natomiast jeżeli robisz dużo powtórzeń, to w pewnym momencie po prostu bolą Cię te mięśnie, ale są dalej w stanie wykonywać dalszy trening. Więc załóżmy, że masz do wykonania trzydzieści powtórzeń. Zrobisz dziesięć, dobrze się czujesz. piętnaście, zaczynasz ból. dwadzieścia i zaczyna Cię naprawdę boleć, a masz do wykonania jeszcze dziesięć powtórzeń. Jeżeli raz na jakiś czas wykonasz taki trening, wszystko ok. Natomiast jeżeli miałabyś trenować co drugi dzień z taką dużą ilością bólu, będzie to naprawdę bardzo trudne. Dlatego lepiej jest zrobić mniej powtórzeń, ale z większym ciężarem i uzyskać ten sam rezultat z mniejszą ilością bólu.